Zobaczcie, co się dzieje na moim kanale.
Google. YouTube powiadomień.
YouTube,
YouTube. Przesył. Szuk. Konto.
konto,
Zamknij. YouTube, YouTube Music. YouTube Studio.
YouTube Studio.
YT Studio. Otwórz. YouTuber XD 961 subskrybentów.
Zobaczcie. A dzisiaj było rano 921.
Polu karta statystyki.
Statystyki.
Statystyki. Przegląd. Wyświetlenia 36,9 tysiąca o 2.
Dobra.
Ostatni wymiar 11 i w czasie rzeczywistym.
Czas rzeczywisty
W czasie rzeczywistym. 1119 wyświetlenia.
1119 to jest w ciągu godziny.
Ostatnie 60 minut. Ostatnie 48 godzin.
48 godzin. 2 dni.
Ostatnie 60. 22 189 wyświetlenia.
No, jak ja miałem przez 2 dni 400 wyświetleń, to teraz takie są statystyki. Pozdrawiam, dzięki za subskrypcję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!
W czasie rzeczywistym. Panele YT. Ostatnie 6. Panele przy. Przechwytywa. Zatrzymaj.